Zaraz wrócimy do tematu Call of Duty. Wiesz co, kopiowanie ja Jokera. Po prostu, już nie mówiąc to, co o tym myślisz. Swego czasu, teraz już nie robi, ale w Polsce epizody My Little Pony tłumaczył koleś z napisami, bo dubbing był chujowy i nadal jest. I po prostu co drugi komentarz to było, że ja Joker mnie tu sprowadził. Człowieku, jak mnie to jebie, skąd ty wiesz o My Little Pony?
No bo on...
Ja wiem o nim z Team Fortressa dwójki. I tak, bo było, jak się pojawiło Meet the Medic, to było takie, wiesz co, taki filmik, że Rainbow Dash się pyta: are you a spy?
Co?
A Medic odpowiada: I have no idea. I stąd wiem o tym serialu. Ale nie chwalę się tym po całym internecie i jebie mnie to, że ty oglądasz ja Jokera, jego live'y i filmiki z Minecrafta i nie pisz pod każdym filmikiem, że i ja Joker cię sprowadził do My Little Pony, bo każdy ma na to najszczerzej wyjebane. I tyle na ten temat.
Ja mam wyjebane na przykład na całe My Little Pony.
Co to ma do tego, że będzie potem, że kopiujemy jakiegoś kolesia, co robi filmiki z Minecrafta?
No bo przecież ludzie pewnie ci, co fani Minecrafta, to jak usłyszeli, to odsuń się, odsuń się.
Co?
Odsuń się, odsuń się. Odsuń się daleko od stacji benzynowej.
Co?
Teraz patrz. Ale nie wiem, gdzie jest ta witch?
Była tu Witch?
No słyszę płacz jej.
A ja nie mam, że jęk Witch.
No dobra, to nieważne, bo by musiał ja zginąć całkowicie, patrz teraz.
Wow, ale efekty. Frostbite 2 się chowa.
No.
Nie wiem, na czym skończyliśmy z serią Call of Duty?
No, że United Offensive z ulubionym. No oni zostawiają...
No to się przeteleportują czy coś.
No moje ulubione było najbardziej, najwięcej się, najlepiej się bawiłem, o. Z United Offensive. Bo tak...
No i Luis się A tam jest drabina, to oni se wejdą. Nie wiem.
A no tak, bo to się drabina, jak się jedzie tym czymś, to się drabina.
A, skończyło się na tym, że z Koda czwórki zrobiło się to samo, co z Counter-Strike'a w tym momencie.
No, no.
Że same Mega Pro grają, co w ogóle widzą pixel i headshot. Więc dlatego ja nie gram w Koda czwórkę po prostu, bo tam nie ma. O ile jestem niezły w FPS-y moim zdaniem, to po prostu tam to musisz być, nie wiem, mieć siódmy czy tam szósty zmysł i po prostu czułość myszki 10 000 DPI.
<laughs> Tak. Jakby to miało coś, jakieś znaczenie.
<clears throat> Refleks po prostu musisz mieć. Ja pierdzielę, nawet nie umiem mówić.
Tu nawet tanka żadnego nie ma.
Właśnie nie wiem.
Ja też cały czas oszczędzam tę amunicję, a tu nawet tanka nie ma. Ty cały czas słyszysz moją grę, nie?
Ta.
Dobra.
Ta. To jest snajperka.
No i po co snajperka? Ja nie czaję, po co w Left 4 Dead 2 jest w ogóle snajperka.
Bo ma ten, można ją strzelać jak z karabinu, a ma mocniejszą amunicję, w sensie więcej obrony zadaje. Dobra, idziemy.
Dobra, chodź na dół. Witch! Witch, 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 witch. Wycofaj się stamtąd.
Tutaj jest switch?
No.
Dobra. Trzeba ją zabić, bo ona jest na przejściu.
Wiem, ale nie mogę, bo tu są zombie, idą cały czas. Dobra.
No, what? O Jezu, ona w tych drzwiach była.
No mówię, że witch! To ty nie wierzysz.
Nie no, widziałem ją. Tylko myślałem, że ona była w tych drugich drzwiach. Dobra. Dobra, ja mam pills jeszcze. Dobra, chodź.
No, ja się uleczę, czekaj, mam apteczkę.
No dobra.
Tak, wiem, czarnuchu. Nie wiem, dla mnie generalnie Modern Warfare 2, mimo że w chuj cheaterów. Naprawdę tyle cheaterów w żadnej innej grze do tej pory nie widziałem. Nuki, co to było po prostu najgorszy wymysł w historii.
Boosterzy.
Co?
Teraz jest Moab. Boosterzy mówię.
Hipsterzy? A co mają do tego hipsterzy?
Boosterzy!
A ja hipsterzy usłyszałem. Jeszcze mówię hipsterzy, a ty no. Dobra, nieważne.
No, usłyszałem tylko sterzy. To się domyśliłem, że mówisz boosterzy.
No to w ogóle nawet nie boosterzy, po prostu samo wymyślenie takiego killstreaka, który powoduje, że że mecz jest wygrywany, to jest najgorsze, że o to wygrywało mecz. I na TDM-ie to może to jeszcze miało sens.
I nawet jak przegrywała drużyna i powiedzmy...
Jeden koleś to ten se kampił i nabijał te, no to... Ale nie o to chodzi, to na TDM-ie jak na TDM-ie. Kiedyś grałem sztab i koleś się przykampił, nie? Nie wiem, czy kojarzysz z Modern Warfare 2 taką mapę The Rail. Ona jest taka zajebiście wielka.
Jak?
The Rail.
A jak ten? Gdzie mniej więcej jest?
Śnieg, takie pociągi wykolejone.
A, no, no.
No. To na tej mapie grałem sztaby, nie? I sztab był po prostu tak pod pociągiem chamsko na otwartej przestrzeni, więc trudno było go przejąć.
To jest labirynt tak w ogóle. Także...
I każdy się bił ten.
Dobra, chodź za mną.
Każdy się bił między sobą o ten sztab, nie? A jeden koleś snajper usiadł na boku i zabijał każdego, kto próbował przejąć ten sztab. I mecz się skończył, zanim przejęto pierwszy sztab, bo zdobył nuka i wszyscy ten. I wszyscy umarli. I to moim zdaniem po prostu udowodniło, że nuke nie ma racji bytu.
No. O kurwa, witch, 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 witch i dwa huntery.
I Hunter! Jockey!
Fuck. Ja nie mam ten, nie mam życia już.
Oh fuck!
Witch.
Nie wiem, co tu się dzieje naokoło.
Ja też nie. A jak jakiś bot ma apteczkę, nie.
No właśnie nie trochę. Dobra, czekaj, rzucam. Nie, dobra, nieważne.
Idziemy, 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 nie ma co.
Spadajmy stąd, gdzie to... Co to tyle witch? Cholera.
No ale wracając do koda, no to jeśli chodzi o godziny, to najwięcej włożyłem w czwórkę, ale ja to kojarzę bardziej ze stresem niż z tym. Niż z takim, no.
Nie wiem, mnie w dwójkę tak po 10-20 godzinach to już wyniki wychodziły nieraz zajebiste, naprawdę. Prawda, później dostawałem komentarze na YouTubie, że wynik tam 35 do 5 deadów jest przeciętny, ale to już jest inna sprawa, że dla kogoś dobry wynik to jest zdobycie nuka.
To tu, to tu. Ej, masz pilsy? Ktoś ma pilsy? Daj mi adrenalinę, bo ja już tak wolno chodzę, że nie da się ten.
Nie, mam tylko te...
Dobra, dzięki.
Ja zaraz też będę, wiesz co, kuśtykał.
No tutaj jest ten, tutaj jest apteczka. Kto bierze ją?
No to ja wezmę, zanim boty się dobiorą.
No. No a tu jest safe house już, dobra.
O, dobra.
Dobra, chodź.
Dobra, zaraz wrócimy do dyskusji.